No to kochani, jedziemy z tym kontenerem, który załadowaliśmy na Słowacji.
Skręć w prawo.
E, kontener wysoki, szeroki e, i długi.
Czekaj, prosto jedziemy, nie?
Jedziemy tak, cały czas główną. I jedziemy już e, <clears throat> do chwilę w ogóle, znaczy tak, jechaliśmy dzisiaj całą noc. Trochę rano pospaliśmy. Spanie w dzień trochę kiepska sprawa. No a teraz jedziemy i dojechać znowu nie możemy. Znowu widzicie, łóżko jest rozwalone, bo u nas to jak się całą noc jedzie, to to zawsze nigdy nie umiemy dojść do ładu z porządkiem.
Czekaj, bo ten z nauki jazdy nie wie, co się dzieje z nim.
Farszule. O. Hm. No i y, robimy tutaj kółka, ogromne kółka, bo z każdej strony dojazd jest y, y, zakaz dla ciężarowych.
Kurde.
Jedną drogę tam w ogóle zamknęli, bo jakaś budowa y, i w sumie, w sumie to, to, to nie mam nie mamy pojęcia już, jak tam mamy dojechać.
Wszystko się skomplikowało.
Tak, mo, może się teraz coś uda, ale nakrążyliśmy się.
Jakiś wiocha.
Wszystkie nawigacje nam każą zawracać i jechać tamtą drogą, gdzie jest zakaz dla ciężarowych.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Nie ma opcji jakiejś tam innej. Yy. Także dojazd jest bardzo fajny. Nie?
Przełączono na alternatywną trasę.
No i mam nadzieję, jakoś tam dojedziemy.
Za dwieście czterdzieści metrów skręć w lewo.
W ogóle to jest to jest yy,
Ej, mogę tam jakąś K osiemnaście jeszcze jechać. Nie wiem, czy nie pojadę.
w lewo mi tu pokazuje
Skręć w
Skręć w
za sto
lewo.
lewo.
metrów. No, to jedź. To jest tu? Zmieścisz się tu?
Hmm. Nie, bo to jest dwanaście ton, to siedlę.
O nie, kuźwa, gdzie? Jedź prosto.
Bo jak tu wąsko jest.
No i właśnie tak wygląda ta jazda. I tak, tak jedziemy już dość chwilę, krążymy, odjechaliśmy już w ogóle w cholerę kilometrów od miejsca rozładunku.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Miejsce rozładunku jest tak dość w centrum, ponieważ...
Za chwilę nastąpi przekierowanie.
Jezu, wszystkie nawigacje gadają równocześnie. Miejsce rozładunku jest dość w centrum, bo to z tych kontenerów budują jakiś tam element szkoły.
Kontynuuj przez jedną i dwie dziesiąte kilometra.
Yy, dlatego tam nie ma dojazdu, no. I nie było opcji, że my możemy tam wyjątkowo
Za jeden kilometr skręć w lewo.
Skręć w lewo.
wjechać. Nie było, tylko był zakaz i do widzenia.
Następnie skręć łagodnie w lewo.
Nie ma Alager fajna.
Dobra. Mam nadzieję, jakoś dojedziemy. A póki co to trzeba się na tym trochę skupić. Wiecie co, nawigacje tak nas w pole
Skręć w prawo w zjazd.
Skręć w prawo.
wyprowadziły, że zrobiliśmy kółko i wylądowaliśmy w tym samym miejscu. Jeszcze tak, żeśmy nigdy nie jechali, żeśmy nie wiedzieli, że jedziemy z powrotem. <laughs> <laughs> I wiecie co? My jesteśmy dwoje. Ja patrzę na mapę i sprawdzam cały czas. Mamy włączone dwie nawigacje. Łukasz też głowę na karku. Jechać tu samemu z jakąś kijową nawigacją, to ja nie wiem.
Każda nawigacja mówi co innego, nie?
No.
Kontynuuj przez dwie i dziewięć dziesiątych kilometra.
No i okazuje się, że nas prowadzi z powrotem znowu w ten zakaz i chyba będziemy próbować w niego wjechać.
Skręć łagodnie w prawo. Następnie skręć w
Idziemy?
Tak, jedź.
lewo.
W prawo i w lewo zaraz.
Skręć w prawo.
Skręć w lewo.
E, tu mamy rozładunek jutro i przyszliśmy tu pięćset metrów. Znaczy jutro, myśleliśmy, że dzisiaj może się uda, ale jednak wygląda na to, że jutro, bo dopiero rozkładają rusztowania pod te kontenery. E, I przyszliśmy, bo baliśmy się tu wjechać, bo to jest takie osiedle, że tu naprawdę zakazy są wszędzie, wszędzie jedziemy pod zakaz. Zostawiliśmy auto praktycznie na skrzyżowaniu.
Zaraz policja będzie i tak.
Ech, tego się obawiam i nie wiem, jak my stąd w ogóle wyjedziemy. A póki co, no wiemy gdzie, nie wiem dalej jak tu dojechać, bo dojechaliśmy, nie, nie wiem, jutro będziemy krążyć tak samo. Jedziemy stąd. Nic nam nie dało ta wycieczka dzisiejsza w ogóle. I tak tutaj na skrzyżowaniu stanęliśmy. Widzicie, za mną jest zakaz wjazdu, dlatego nie wjeżdżaliśmy, bo jest powtórzony znowu zakaz i stwierdziliśmy, że zostawimy auto tutaj, przyjdziemy się, bo tam nie dość, że zakaz postawiony jeszcze raz, to, e, to wąsko. Trochę my tu ruch poblokowali. E, wiecie, co jest najlepsze? Że jutro tutaj, w tą drogę, bo w tej drodze konkretnie jest rozładunek, e, ma przyjechać, nie wiem, około dziesięciu ciężarówek takich jak my.
Będzie Saigon. dziesięć może.
Więc to <laughs> będzie wesoło, nie wiem, nie widzę. Dobra, próbujemy wyjeżdżać stąd jeszcze inną drogą. Może znajdziemy przy wyjeździe dobry wjazd. Pani jakoś dotarliśmy, wyjechaliśmy z tamtego miejsca. I pierwsze co, to dzisiaj mamy wolne już teraz do wieczora, więc pierwsze co, wybraliśmy się na hulajnogach em, na obiad do centrum Münster.
Do centrum.
Münster jest co zwiedzać, mam nadzieję, pokażemy wam coś ciekawego.
No i co? Wycieczka, wycieczka i po wycieczce wróciliśmy do naszego tutaj przybytku żółtego, yy, naszego My Way'a. Łukasz rozmontowuje hulajnogi, tak?
Sprzęt.
Yy, jakbyście chcieli kraść nasze hulajnogi, <laughs> to nie macie po co, bo, bo mamy schowane kierownice do środka i zostają bez kierownic w skrzynkach, więc nic tam ciekawego nie ma. Nie, nie macie co kraść.
To mówią, Juma nie śpi, tak?
<laughs> Tak, ten co nie śpi. Więc tak, wycieczka była udana. No mam nadzieję, że Wam też się podobało. Trochę było zwiedzania, trochę było z jakiejś tam ze starówki, nie? Trochę dobrego jedzenia, katedry, mnóstwo kościołów. W sumie wszystkich nie nagrałam, bo było ich naprawdę dużo. Ładne miasteczko.
No, takie.
Polecam. Jak macie okazję w okolicy, to do zwiedzenia.
No i jesteśmy na miejscu. Mam nadzieję, że to pójdzie sprawnie i nie będziemy tutaj zalegać. Jak my stąd wyjedziemy teraz, nie?
Chyba do przodu.
No, na wprost chyba jakoś.
Nie wiem, będziemy kombinować.
Wczoraj byliśmy piechotą. No i moi drodzy, bizon, jak my to mówimy, załadowany. A bizon moglibyśmy kiedyś prawdziwy przywieźć, nie? Taką legendę bizona.
Nie, już ciężko trafić.
<laughs> A może kiedyś byśmy trafili. No i wracamy i jeszcze po drodze mamy w planie skoczyć na zakupy, znowu na zakupy. Tym razem mamy po drodze sklepy, może reklamy nie możemy robić, nie? Ten taki, wiecie, ubrania robocze ze strusiem. <laughs> Także w Polsce u nas chyba raczej nie idzie uraczyć tak, takiego dużego sklepu, żeby móc sobie po, poprzymierzać rzeczy. W większości jest na zamówienie, no więc mamy okazję. No to się wybierzemy.
To idziemy. dwadzieścia trzy kilometry do celu.
Halo? Pokaż tą torbę.
To mała. Ino czterysta pięćdziesiąt euro.
Ale zakupy udane. No i powiem wam, e, męskie jak męskie, ale damskie ciuchy w Polsce ciężko przymierzyć, ciężko znaleźć w sklepach, wszystko jest na zamówienie.
Tak, to jest prawda. dziewięćdziesiąt procent to jest twoje.
A tutaj to jest, no, to jest moja torba. <laughs> To są moje euro.
Ja mam mało.
Yy, także zakupy udane. No i lecimy do domu, dowieść kombajn w całości i będziemy mieć już w tym tygodniu wolne? Hej, ja będę mieć wolne.
Ja muszę na Słowację jechać ładować.
Ja, ja mam, ja mam piątek wolny. Mówisz z tej strony, to się zakrywa moje okienko. Yy, ja mam piątek wolny, ja jadę gdzieś tam do lekarza, a, a Łukasz yy, będzie jechał załadować na Słowację ten sam kontener, także w przyszłym tygodniu prawdopodobnie czeka nas to samo. Będziemy musieli szukać teraz innego miejsca do zwiedzania, skoro będziemy mieć znów tyle czasu. A póki co to na razie, nie? Na razie.
Powodzenia. <laughs>